Ja oglądałam z rodziną, ja z moją kuzynką bardzo krzyczałyśmy i się bardzo cieszyłyśmy, no i ze szczęścia płakałyśmy.
Krzyczałam i cieszyłam się, byłam z niej dumna, że spełniła swoje marzenie.
Oglądałam z moją rodziną, z moją mamą i bardzo się ucieszyłyśmy, gdy Wiktoria wygrała, ponieważ ona chodzi ze mną do klasy, kolegujemy się i jestem bardzo z niej dumna.
Jak wygrała, to wszystkie się cieszyłyśmy, byłyśmy z niej bardzo dumne i płakałyśmy ze szczęścia.
Wiktoria Gabor jest bardzo wykształcona, jest miła, jest sympatyczna, kulturalna.
Pomaga innym w potrzebie, jest miła, fajna, no, nic dodać, nic ująć.
Było na pewno widać po pierwszym konkursie, w którym wystąpiła, czyli w The Voice of Kids. Było widać, że ona bardzo się zainteresowała muzyką.
Myślę, że będzie zapamiętana w historii szkoły.
Poziom trudności na pewno był chyba najwyższy, jaki był możliwy, ale Wiktoria wygrała i to jest najważniejsze.
Ogólnie to jak głośno usłyszałem, jak ona śpiewa, to trochę też moje zauroczenie do samego śpiewania wzrosło, zacząłem trochę też śpiewać.
Najbardziej się cieszę z tego, że Wiktoria chodzi z nami do klasy i że mamy taką koleżankę w klasie.
Ona ma bardzo taki wielki talent do śpiewania i bardzo się cieszę, że wygrała.
Szczególnie to, że dotyczy to uczennicy z mojej klasy, to duma rozpiera nas przeogromna. Na pewno będzie przywitanie, już co po niektórzy uczniowie mają różnorakie pomysły, także wszystko jest jeszcze na razie w kwestiach planów i na pewno coś będzie zrealizowane.